Jakiegoś czasu płatny. Czy to dobra inicjatywa i dobre zarządzanie?
No to są decyzje kierownictwa szpitala, dyrektora szpitala i to są decyzje też zarządzającego szpitalem starosty. Wiele osób mówi o tym, że najsensowniej byłoby tu nawet jakieś, jeżeli już ma być system parkowania, no to taki, który by uwzględniał to, że jest jakiś czas wolny. Jak ktoś z jakimś poważną sprawą biegnie na S O R, to żeby był w stanie ten temat ogarnąć. I wydaje się, o ile mam dobre informacje, że ten problem na S O R-ze ma być rozwiązany w ten sposób, że tam też ten parkomat powstanie. No, są różne rozwiązania, różne systemy, no na taki się kierownictwo szpitala i powiatu zdecydowało.
Bo,
A czy to jest dobry pomysł, żeby właśnie był płatny ten parking tutaj, czy jednak w szpitalu ten parking powinien być darmowy?
No ja jestem zwolennikiem rozwiązania takiego, że jakiś czas, taki system, zresztą w mieście też jako radny miejski jeszcze dziesięć lat temu proponowałem, że powinno być co najmniej pół godziny wolnego dostępu po to, żeby ktoś, kto ma jakąś szybką, pilną sprawę do załatwienia, ją załatwił. No, co innego szybki podjazd właśnie i ogarnięcie, podrzucenie jakiegoś dokumentu, a co innego pozostawienie tutaj samochodu na wiele, wiele godzin, ale uważam, że pan starosta Grzegorz Swoboda powinien, korzystając z wielkiego terenu, który tutaj jest, zainwestować i wybudować wielkie parkingi, żeby każdy mieszkaniec miał tu miejsce i żeby nie trzeba było dodatkowych systemów wprowadzać. Skoro tego nie buduje i szuka jakichś tematów zastępczych, no to trzeba zobaczyć, jak to funkcjonuje.
ale z drugiej strony właśnie to jest forma zdobywania pieniędzy przez szpital, bo te pieniądze częściowo idą do budżetu szpitala, więc może to jednak jest rozwiązanie konieczne, bolesne, ale nieodzowne.
No, szpital powinien być finansowany i każdy to odczuwa z gigantycznych składek zdrowotnych. N F Z to jest, ma gigantyczny budżet i nie powinien okradać szpitala. Jeżeli N F Z i teraz pani minister Leszczyna okrada szpital, drodzy państwo, z dziewięciu milionów złotych, to jest złodziejstwo. Jeżeli mamy w rządzie takich złodziei jak pani Leszczyna, mówię to w tym sensie, że nie zapłaciła naszemu szpitalowi tych dziewięciu, proponuje milion zamiast, zamiast dziesięciu, no to później szpital robi co może. Ale to <laughs> nie szukajmy, nie przyklaskujmy rozwiązaniom wbrew logice, tylko idźmy, no proste rozwiązania, najprostsze rozwiązania są najlepsze. Niech zapłacą ci, którzy nie dali tutaj pieniędzy.
Mhm.
Jeśli można jeszcze, panie pośle, bo <clears throat> dyrektor sygnalizował, że problem główny jest w wynagrodzeniach. Też dyskusja ogólnopolska przetacza się w, też w tym kierunku, że są pensje lekarzy na poziomie stu tysięcy miesięcznie. Jakie pan tutaj ma względem tego swoje odczucia, czy rzeczywiście trochę przegalopowano w ostatnich wielu latach? Nie mówię, że za czasu rządu PiS, bo to już trwa od wielu, wielu lat, te regularne podwyżki, ale czy rzeczywiście lekarze i służba zdrowia, ta wysokość wynagrodzeń nie jest przytłaczająca dla służby zdrowia w Polsce?
Wie pan, to są pieniądze niewyobrażalne dla zdecydowanej większości Polaków.
Ja, nie, nie ja takie pensje przydzielam, takie pensje przydziela dyrektor szpitala po to, żeby... I to on o tym decyduje, bo ustawa przewiduje minimalne wynagrodzenie dla lekarza na poziomie dziesięć tysięcy, ale system nie przewiduje maksymalnego wynagrodzenia. Problem jest raczej w tym, że szpitale, dyrektorzy szpitali między sobą konkurują o konkretnego lekarza. Jak szpital, jeden szpital zaproponuje lekarzowi czterdzieści tysięcy, to ten w drugim szpitalu ma propozycję pięćdziesiąt, wtedy pan dyrektor Rudnik mu proponuje sześćdziesiąt, a wtedy pan dyrektor z Kędzierzyna mu proponuje siedemdziesiąt. No to żyć nie umierać, prawda, w takim systemie z perspektywy lekarza. No ale to są sprawy, które nie dotyczą tego, że rząd Tuska okradł Racibórz na co najmniej dziesięć milionów i powinien natychmiast oddać te pieniądze.